O, chociaż... Nie, jest droga. Nice, fajna droga do kościoła. Nie, nie mogę. Co ci pali ci twórcy tej gry? <laughs> Jejku, to jest jakiś Malbork, a nie kościół. A jeszcze poczekam z tą policją, bo jak mnie w kościele zaczną nawalać, to później się nie wyspowiadam. A, pewnie też kolejka będzie jak diabli. Kij z kolejką wchodzimy.
Idiota!
O, sorry. <laughs> Jaki fajny kościół. Wchodzimy. O, witaj księże. O, joj, joj. Obstawiam, że będę musiał zapłacić oczywiście za to, ale... Na razie tu nie mogę do nikogo podejść. Dziwny ten kościół. Gdzie to jest główna ta sala? Okej. Co, konfesjonał? Ta. O! Ale fajnie. Konfesjonał.
Już mi lepiej.
Apteczki przed konfesjonałem, spoko. Konfesjonał. Serio? Ja pierdzielę. Spróbujmy dywersją. Widły mam? Skąd?
Coś jak kręgle, tylko lepsze.
Ej, uważaj!
Dobra, chyba wolna.
Pobłogosław mnie, ojcze, że ciężko zgrzeszyłem. Naprawdę, no nie robię sobie jaj. Jestem grzesznikiem po byku.
Czy złożyłeś ofiarę na kościół?
Tak.
W takim razie odpuszczam ci grzechy, synu. Następny.
Dzięki.
<laughs> Czy złożyłeś ofiarę?
Może być.
Tak, to odpuszczam ci grzechy.
Czas do domu.
Yo. Dobre. Ło, coś się dzieje. Znowu jakiś najazd. Teraz pewnie mnie zakonnicy będą nawalać. Bo mało mam wrogów.
O co ci chodzi? Własnego tyłka byś nie poznał.
Ej, kolego! Jeśli nie jesteś częścią rozwiązania...
Jasna dupa!
Odzyskujemy tę ziemię w imię Allaha. Szykujcie się na śmierć, niewierni.
<laughs>
Wychodźcie, moi pokojowo nastawieni bracia. Czas już na biczowanie o biblijnych rozmiarach.
Na czas chodzący w piżamach poganie.
Ja pier... Co za pojebane. Ja jestem katolik, to mi pomagajcie, księża. O lol. To jest dobra miejscowa do ostrzału. Chodźmy na ołtarz. Co to jest? Nice, ale to rozróbę robi. Na razie używam, będę używał zwykłych.
Miłego dnia.
Gdzie oni uciekają? Zapiszemy sobie grę, bo się robi ciepło. Jakieś powinięcie może być drogo mnie kosztować. Wow!
Pewnie uważasz, że nie...
Okej. Okay. Jest już drugi dzień, kiedy nagrywam tą grę.
Ała!
I za bardzo nie wiem, co się dzieje.
To ten.
Wow.
Wow! Te rzeczy nigdy się nie nudzą.
Wow, ile Arabów. Dobra, czym by ich tu rozwalić? Bo mi się życie troszeczkę kończy. Z tłumnika ich. Wow! Skubanie, co go porąbało.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie. Mój klawikord!
C T rocket activated.
Ten gość skąd? Lol, co z tymi rakietami? Tu i policjanci są i wszystko. Dobra, trzeba by się zmyć z tego kościołu. Zmywać stąd już. Tylko jeszcze pozbieram wszystko amunicję. Tu jest kościół, to będzie trzeba tam. Już wiem gdzie odbić. O, tak, poprzednim razem mi błąd wyskoczył. Miałem to już w miarę posprzątane. Dobra, weźmiemy sobie tak kosę. O lol, dlaczego to jest zamknięte? Którędy ja tu wszedłem? Aha, to jest wyjście do cmentarza. A, dobra, bo ja tędy wszedłem, okej. Porąbało mi się. Co to było?
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem? Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
No. Dokładnie, tak. Pierwszy dzień. Eee, coś by się na życie przydało, bo kiepsko z nim. Tu jest noga. Tego mam full. O, mołotowa. I M cztery. O, są apteczki, nice. Tylko tak. Mm, I zaraz serce zacznie walić i... A temu co? A, ziomek tam żyga.
Oto bilecik.
Gość... A, zapomniałem. <laughs> Chciałem go troszeczkę ocucić. Dobra, wczytywanie. No i koniec wtorku. Zobaczymy, co tu się dzieje. Teraz w cutscence. Jump. Dalej jump. Ja chyba jumpa zabiłem.
E, dostałeś autograf Gary'ego Colemana? Dostanę za niego niewielką fortunkę na Allegro.
Mm.
Tak, niewielką fortunę. Słuchaj, czy te rzeczy nie stają się bardziej cenne yy, po śmierci danej osoby?
Tak? A co?
No tak pytam.
<laughs> Bo chyba nie żyje. A i właśnie, ciekawe jakbym go nie zabił, czy by też taki tekst był. Dobra, mamy kolejny dzień. Środa. Środek tygodnia. Dawny.
Hmm. Skoro już jestem w okolicy, chyba powinienem zostawić coś staremu.
Hmm.
Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj. Dzień wyborów. System może i jest wadliwy, ale zagłosuję, bo zależy mi na tym. Hmm.
Tak, no.
Mm-hmm, hmm.
O, tu blisko, fajnie.
I choinka! Chyba nigdy nie jest za wcześnie na to, by wyposażyć dom w poważne zagrożenie pożarowe. Gdzie to było? A! Powinienem wziąć się do roboty.
A, tak coś czułem, że będzie całkiem w drugim kierunku. To nic, to idziemy do urny. O, gazeta.
Hmm, podejrzewam, że ta kawalkada przejedzie bez żadnego incydentu spowodowanego faktem, iż wszystkie wozy w tym mieście to bezużyteczne, wybuchowe graty.
Wejdziemy sobie tu, odwiedzimy naszego starego sąsiada, zbierzemy trochę amunicji. Bo już się też troszeczkę skończyła.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
O, główka. Jej! Dobra. E, tu coś jest? Serducho mi na razie spokojnie bije. Nie trzeba się tu kręcić gdzieś w koło apteczek. O, chyba tutaj nie powinienem być. Dobra, gdzie jest ten, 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 no do głosowania? E, prosto i w lewo, okej. Nikt nic nie widział. No jest niezła ta pałka. O, przepraszam panią, że tutaj tak nachodzę. Nie mam snajpy.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Ło, ale snajpa. Zostawimy młotek. Dobra, idziemy zagłosować. A, gdzie to było? Gdzieś tu. Ale ludu. Tu też nie będę kombinował, tu policja się kręci. Dobra, w tym na prawo.
To fajnie. Tak. No więc, czy sądzisz, że małpiatki wygrają tegoroczny puchar?
Okej.
Uwaga!
Goście co gadają. Co tutaj się głos oddaje? No to wygląda. Może na piętrze. Ej, właśnie, możemy sobie... Moglibyśmy sobie w grę zagrać. To jest taka fajna gra. No gdzie ten głos się oddaje niby? Chyba pomyliłem budynki. Tak jakby. Mm, to wyjdźmy stąd. Tylko jeszcze trochę kasy skombinuję. Ło, gość zaczął do mnie strzelać.
Ups. Gliniarz to widział. Jej, nie wie, że to ja. <laughs> Hehehe. Dobra, no i chwila, tu jest pralnia, to może tutaj trzeba ten, ten, z tym, tym, z głosowaniem załatwić.
Jednokierunkowa.
Eee, nie wydaje mi się. Nie, no dobra. Gdzie jest to głosowanie?
Uwaga!
Chwila. Mm, ile mam żetonów? Cztery, jej. Git. No gdzieś tu jest ta urna. A, tu jest jeszcze jeden budynek. A, głosowanie, okej. Głosowanie. Głosowanie, głosowanie. Głosowanie. Głosowanie.
Co za pojeb to projektował?
Dobra, co my tu mamy? Wybory na burmistrza i skarbnika. Głos oddany na kandydatów będzie faktycznie głosem oddanym na ich wyborców. Okej. Eee. <laughs> Jej, jakie te głupoty są popisane. To jest pomiędzy, czy co?
Cholera, nawet nie wiem, na kogo to było. Hmm, zdaje się, że ten świstek ciągle tam wisi, ale na pewno i tak go policzą. Psia krew! Nie udało się do końca, ale na pewno wiedzą, że miałem dobre intencje.
A tu byle gdzie kliknę i tak jest. Dobra, mniejsza o to. W każdym razie zagłosować już mamy odfajkowane.
Prościzna.